Jesteśmy przy lotnisku teraz torontońskim i jedziemy tutaj do magazynu Federal Express. FedEx od lat jest naszym klientem i oni czasami mają takie rzeczy do zrobienia. Oni sami nie są ustawieni w taki sposób, żeby jakieś pojedyncze rzeczy gdzieś tam wysyłać natychmiast, więc wołają nas, jak potrzebują. Teraz też jakieś do szpitala będziemy jechać z czymś tam. Nie wiem z czym. Bardzo dobry klient, bardzo dobrze płacą, ale mają wymagania i trzeba pilnować. Wszystkiego trzeba pilnować, robić dokładnie, wszystko według wskazań i na czas. Oczywiście najważniejsza rzecz w tym biznesie. Więc lubię tu przyjeżdżać, jest tu miła obsługa, ci sami ludzie od nie wiem kiedy, przynajmniej od 15 lat czy coś takiego. I praca też jest spokojna, z reguły to jest jakiś dystans, bo tutaj po mieście to oni sobie radzą, ale czasami nie mogą sobie poradzić, jak coś jest dalej, żeby coś wysłać natychmiast. To są z reguły rzeczy, które w jakiś sposób zostały przytrzymane tutaj na lotnisku rano, czy przez celników, czy przez jakąś pomyłkę. No i potem muszą to nadrobić oczywiście, więc staramy się pomóc.